Szanowni Państwo, jesteśmy w pierwszym dniu Kongresu Elektryki Polskiej. W tej chwili kończą się sesje plenarne. Na podstawie dyskusji na tych sesjach plenarnych mamy już pewne wnioski dotyczące pierwszego tematu, który omawiamy na kongresie, mianowicie transformacji energetycznej systemu w Polsce.
Czwarty Kongres Elektryki Polskiej, w tym roku prowadzony w wyjątkowej formule, bo łączący trzy zagadnienia, dwa bardzo blisko siebie leżące, czyli obszary transformacji energetycznej, bezpieczeństwa energetycznego i trzeci, który na pozór nie przystający do tych dwóch pozostałych, ale jednak szalenie istotny, jeżeli przyjrzeć się blisko, czyli obszar fotoniki, dyskutowany jako obszar polskiej specjalności światowej elektronice. Rzeczywiście ta fotonika razem z elektroniką stanowi, jak Państwo pewnie wiecie, fundament świata technologii informacyjnych, dlatego poświęcamy mu dużo czasu. Jest bardzo mocno związany z wszystkimi pozostałymi obszarami dyskutowanymi w czasie kongresu. Szczególnie istotne są tu wszystkie zagadnienia czy monitorowania infrastruktury krytycznej, czy nowoczesnych rozwiązań technologicznych, które fotonika oferuje i z których tak naprawdę nawet sobie nie zdajemy sprawy, ale które nas otaczają na każdym, można by powiedzieć, kroku.
Sieci odegrają ogromną rolę, być może i pozytywną, ale też mogą być pewnym zagrożeniem dla procesów transformacyjnych, ponieważ niosą za sobą historię i tradycję też oczywiście, ale też pewną pamięć historyczną systemów elektroenergetycznych, monopolistycznych, systemów elektroenergetycznych całkowicie scalonych, systemów elektroenergetycznych, gdzie cała energia elektryczna płynęła w jedną stronę, żadnych prosumentów nie było, żadnej energetyki rozproszonej. Głównym starciem starego i nowego systemu będą napięcia niższe, nie na których ja się, że tak powiem, znam, ale napięcia średnie i napięcia niskie, gdyż tam gro tej energetyki nowoczesnej, rozproszonej, szybko zmiennej, często zresztą rozwiązaniami nietrafionymi, niepasującymi do tych sieci, tam się rozegra i elastyczność, nowoczesność i otwartość dystrybutorów właśnie niższych i średnich napięć zadecyduje.
Politechnika Poznańska należy do wiodących uczelni technicznych. Mam zaszczyt reprezentować tę uczelnię, ale również Konferencję Rektorów Polskich Uczelni Technicznych. I kongres, który tutaj się odbywa, jest dla nas bardzo ważny z punktu widzenia wyzwań, które stoją dzisiaj w zakresie transformacji energetycznej, ale również zmian klimatu.
Uczestniczyłem w jednym z paneli, który dotyczył transformacji energetycznej przez pryzmat rozwoju obszarów lokalnych. Bardzo ciekawa, interesująca dyskusja, wiele ważnych kwestii poruszanych zarówno na temat samej transformacji energetycznej, która się dzieje przez pryzmat wszystkich uczestników rynku oraz tych, którzy ten proces wspierają, czyli właśnie operatorów systemów dystrybucyjnych, jest ona realizowana.
Właśnie zakończyliśmy obrady w czwartej sesji dotyczącej bezpieczeństwa infrastruktury krytycznej i jestem bardzo wdzięczny wszystkim uczestnikom, panelistom, dyskutantom, osobom aktywnie zaangażowanym w dyskusję. Dlaczego? Dlatego, że od samego początku, od wystąpienia w referacie wprowadzającym pana generała Czmura, wykazano, że bezpieczeństwo to jest jeden z głównych elementów odporności strategicznej Polski. I wszystkie te zagadnienia, które poprawiają to bezpieczeństwo, a de facto poprawiają naszą odporność, począwszy od zagadnień hardware'owych, równowagi między sferą techniczną a sferą informatyczną, potrzeba wspierania określonych branż high-techowych dla poprawy tej sfery technicznej i zwiększenia strategicznej odporności poprzez zwiększenie bezpieczeństwa, stają się tutaj zagadnieniami takimi priorytetowymi, a ich potrzeba pielęgnowania, dofinansowania rozwoju jest absolutnie niezbędna.
Miałam przyjemność dzisiaj uczestniczyć w panelu dotyczącym energetyki oraz cybersecurity w branży energetycznej. Ze swojej strony przedstawiłam zagadnienia związane z cyberbezpieczeństwem odwołujące się do wyzwań oraz działań, które prowadzone są na rynku lotniczym, aby zabezpieczyć bezpieczeństwo pasażerów, statków, lotnisk jako obiektów infrastruktury krytycznej.
Zgromadziliśmy olbrzymie grono fachowców pokrywających praktycznie całą energetykę, od prosumenta do energetyki jądrowej i w trakcie burzliwych dyskusji tak naprawdę przewijał się jeden główny wątek, a mianowicie czym w przyszłości zasypać lukę, która powstanie po energetyce konwencjonalnej. I tutaj spory i dyskusje rozgrzały całą publiczność. To, co również wybrzmiało bardzo głośno w panelach dyskusyjnych, to potrzeba silnego nacisku na decydentów, na polityków, które powinno iść w tym kierunku, żeby wreszcie ponad podziałami politycznymi uchwalono strategię energetyczną, żeby jedna władza nie budowała wiatraków, a druga je wstrzymywała. To jest potrzebne i to poza tym wątkiem tematycznym, bo tych wniosków była cała masa i przytaczanie ich tutaj to po prostu zabrałoby zbyt wiele czasu, to był główny wątek taki o zasięgu, powiedziałbym, politycznym, żeby dzisiaj Przed wyborami już parlamentarnymi do Europy, no, politycy usłyszeli również i ten głos przemysłu, który domaga się wreszcie konsensusu w zakresie strategii energetycznej dla Polski.